Mieszkańców bulwersują sprawy związane z zagospodarowaniem terenów kolejowych. Chciałem poinformować, że po dwudziestego drugiego października zmienili się, zmieniły się przepisy związane z planowaniem przestrzennym. Od tej pory tereny kolejowe nie są terenami wydzielonymi, można będzie je wprowadzać do planu ogólnego. Oznacza to, że w najbliższym czasie miasto musi przystąpić do modyfikacji dużego planu zagospodarowania przestrzennego, wprowadzając tereny kolejowe. Będzie można wreszcie objąć opieką ten teren. Dodatkowo e, chcielibyśmy przejąć przynajmniej fragment terenów kolejowych, które mają e, charakter terenów zielonych, po to, żeby je uporządkować, bo kolej sobie z tym nie radzi. Kwestia dworca pozostaje jeszcze kwestią otwartą. Zmieniają się przepisy i nastawienie e, Polskich Kolei Państwowych. Być może w zbliżającej się przyszłości będzie można objąć opieką również dworzec kolejowy, bo ta pseudowizytówka nie najlepiej świadczy o mieście.
W takim razie zniknie także prawdopodobnie w przyszłości ten teren zakrzaczony, że tak powiem, przy, przy dworcu.
Ten teren wzdłuż torów kolejowych między ulicą Kolejową a torami chcielibyśmy przejąć. Są zobowiązania podatkowe kolei i w tej chwili jest pozytywne nastawienie do tego już zarządców terenu.